Tutaj jest agent specjalny Boski Oski. Także fajnie. Skręca sobie siewnik. Tu jest nasz pomocnik, który wystraszył się w aucie i podrapał nas wszystkich. Także fajnie mieć piesełka w transporcie. A tutaj mamy buraczka, nasionka. Niektóre są zielone, niektóre są żółte, bo to są i podłużne, i okrągłe. Tutaj jest chyba cebulka, ogórek. Gdzieś powinien być jeszcze koper. O, koper. I to jest fasolka, którą będę siać. A tu jeszcze jest marchewka i cebulka i buraczek. Także jak zdążyliście zauważyć, jesteśmy u nas na polu i będziemy wysiewać. Także nie wiem, czy będziemy sadzić pomidorki, czy nie. Jak myślisz, Miś? Miś mówi, że nie. Także plany się nieco pozmieniały. Ale nie ma źle. Przynajmniej coś z warzyw siejemy. No. Może dorobimy się z ogórków i postawimy foliówkę i wtedy będziemy uprawiać pomidory.
Źle zakręciłem. Przez ciebie.
Przeze mnie?
Tak.
Co za źle?
No co, no wpadło tam, gdzie nie miało wpaść i się zablokowało jeszcze. Tak nie jest tak prosto włożyć dwa palce.
Nie. A pole wygląda tak. Jak widzicie, na części jest zielono, a tu jest łyso. I ten łysy kawałek będzie cały obsiany ogórkami, fasolką, cebulką, buraczkiem i nie wiem, co my tam jeszcze mamy. Koperek. A tutaj jest groch. Także myślę, że moje pszczółki będą mieć pożytek, bo groch raczej jest pożyteczny dla pszczółków. A ty co, bawisz się?
No patrzę, bo nie wiem na którą. No to może. No. Wyjdzie rzadziej, to się nic nie stanie, gorzej jak za gęsto wyjdzie.
Co się boisz? Trawy się boisz? Wygrzeje się to tłuste ciałko futerkowe. Tak.
Patrzcie, a tu ma grzechotkę.
Bo rozerwała smycz.
Co pierw siejemy?
No, chyba ogórki jak już tak zostawiłem. No. Jak to dać niżej? O, jest. Bo to w ogóle coś nie wchodzi w ziemię, nie?
No nie wchodzi. Jak głęboko?
No, na 2 cm?
Nie, chyba na centymetr, tak standardowo wszystko. Ale nie wiem. A ty co, kosisz nam chwasty, czy jak? Smacznego. To brzmi, jakby umierało.
Tak trochę. No. Dobra, na razie tyle.
Na razie tyle.
Nie wiem, czy ich za dużo nie będzie wylatywać. Przejąłem tyle, to już coś tam wylatuje, tylko nie wiem, czy nie za dużo.
Sytuacja wygląda tak, że skończyliśmy siać ogórka i zaczęliśmy fasolkę. Ale tak my zaczęli to siać, że chyba fasolkę wysialiśmy w tej samej linii z powrotem jak jeden ogórek. Albo jak dwa rzędy ogórka. Także ja nie wiem, co z tego wyrośnie. Zobaczymy. Oskar jest troszkę zły. No nie dziwię się. Zobaczymy, może się nie zaduszą nawzajem. I może coś z tego wyjdzie. Może nawet ogórek będzie lepiej rosnąć. Choć nie jestem pewna. Także no, fajnie.
Dawaj rękę.
O. Przyszłam po kopaczkę, bo siejemy koper. Także proszę bardzo. Zwierzyniec wita. Jest Elvis na wolności tym razem. Razem z kolegami. Jest Adrian. Cześć Adrian. On cały czas wrzeszczy, jak nas widzi i ucieka. Więc się biedny chowa za kurami. Także... A Czoja bardzo chce go dojechać. Nie wiem, dlaczego uparła się na tego Adriana, ale... Ale idziemy, Czojniczka. Idziemy. No, zostaw Adriana. Także Adrian i Elvis są chyba ziomeczkami. Albo przynajmniej nie mają do siebie problemu. I nadszedł czas na koper. Także Oskar przyniósł zagrabie. To nie wygląda dobrze. Tym bardziej, że jest tak sucho, że się ziemia pozbrylała. No ale co, postaram się jakoś to przez talerzówkę. No. Postaram się to jakoś posiać. Ale koperek to jest taka roślina, co wzejdzie wszędzie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach chociaż trochę pokropi, żeby tą ziemię tak trochę zmoczyło. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oskar lubi patrzeć na korzenie, więc grzebie w ziemi i ogląda, jaki jest groch. Ma już brodawki, czy nie? Nie.
Nie ma brodawek, bo nie ma wąsów. Nie ma już wąsy, ale...
Ma wąsy. Czyli jeszcze nie wiąże azotu.
Nie. Nie wiem, czy to nie jest takie, że jak one się zaczną chytać.
Aha.
Czyli on już jest dość duży wtedy. Widać po grochu, że ma brodawki, bo on się robi ciemny, nie?
Aha.
To jest tak jakbyś zboże azotem posiała, nie?
Okej. Czaję.
A tak to on jest taki jasno-zielony, nie?
Mistrzu. No. Dobra. Przygotowaliśmy sobie taki kawałek. Chyba to widać, że ma mniej bruzd.
Ile tego?
I no rzutowo posiej.
Tyle?
No. I ostatni koperek i zmykamy, bo jest strasznie gorąco. Trzymam. Mistrzu.
Ej, a jak będziemy robić nawadnianie?
Jak?
No.
No myślę tu postawić cokolwiek.
Ale wiesz, co się zastanawiam? Czy po prostu nie kupić sobie zraszaczy?
Tak?
Nie byłoby to dobre? Bo wiesz...
Dobre by to było, tylko że jest kwestia tego, że raczej na ogórki, na liście to lepiej nie pryskać wodą.
Aha, no tak.
Wiesz, o co chodzi.
No ale tak to patrz.
Bo grzyba łapią.
No ale tak ile to kurde tych, nie? Choćby jedną rurkę.
No ale to zraszacze nie byłyby złe, no co. Ewentualnie trochę,
No to źle nie mówisz, no, że będzie zaraza.
no chyba, że nie wiem, miedzian jakiś, delikatnie wlać trochę miedzianu, nie wiem.
No to za gruba kropla chyba jest.
Albo... Tak?
Nie? Nie wiem.
Nie wiem. Właśnie, czy dałoby radę tak zraszać z miedzianem, albo właśnie z tym srebrem koloidalnym, żeby grzyba nie łapały ogórki na liście.
Nie wiem. Ale jak coś to i tak chyba ten mały opryskiwacz po prostu złożę, bo tam jest ta pompa odkręcona.
Aha.
Poskręcam go i wiesz, i będzie się to pryskać, no co takim miedzianym, czy choćby tymi, wiesz, mikro czy makro.
No. No bo wiesz, takie podlewanie nie byłoby złe, bo nie masz tyle rur na polu. Ale druga sprawa jest właśnie, że zaraza na liście idzie. Pierwsze, dlaczego dręczysz krecika, a po drugie, ale zarąbista ziemia. Ale zarąbista ta ziemia. O. No nie, misiak? Co sądzisz o takiej ziemi? Więc szukamy imion do dwóch kaczorów. No, kogut już ma imię w zeszłym filmie Adrian. Czarny to Elvis, ale imię dla białego i dla siwego. Ten biały wygląda jak psychopata. Także... No zostaw je! Ale widzisz, jaki Adrian szybki? Mały, ale zwinny.
Krótkie nogi.
<laughs>
Jak ja mówię.
A tu jest co, groch?
Facelia.
Facelia.
Już wychodzi.
A to dobrze, to blisko będziemy mieć facelię.
Widzisz? To? Tu.
No, wschodzi, no.
Ale nie wiem, co się tutaj stało, czy ją mróz wziął?
Powiem ci, że mi się pomidor też taki zrobił. Ale podobno ma być dobry. Tu jest dużo. No. To fajnie, to niedaleko nas.
No, takie. O, weź tę kamerą tak zrób, jak ładnie widać w rządkach. O.
No, ślicznie wschodzi.
Nie wiem, jak tam ogólnie.
To się cieszę.
Chodź, wjedziemy na tą ciężką ziemię.
A tutaj większy groch, który zaczyna powoli kwitnąć. I rzepak, który zaczyna przekwitać, ale rzepak już jest nie nasz. O, leci już do rzepaka jakaś.
Nie ma co patrzeć.
Nie?
Jak już puszcza temat zawiązany.
Kwiatki już ma.
Nie każdy, ale już jest przed kwitnieniem, nie?
No.
To już zaczynają, to te też zaraz będą.
Ale taki mały?
Co?
Taki mały?
Zimowy, no zimowy wcześniej, nie? On pójdzie do góry, jak będzie cały czas.
Pójdzie do góry. Dobra.